Siemaneczko, z tej strony Rojadek, no i dzisiaj, jak widzicie, pogramy sobie już piąty odcinek z gry New World. Zaczynamy od, zaczynamy od tego, że na wstępie be, pie, to jest drugi dzień z New World, drugi dzień. Więc szykuję się ciekawie. Oczywiście wbijam na Rojada. Drugi dzień z New World, o panie. Ale już kilka odcinków nagrałem, cztery odcinki pod rząd. Wczoraj były. Drugi dzień z New World. Otwarte bety. Ach, kurczę. Rok mi wyrobił. Nagrywa się, nagrywa się, tak? Dobra, a ja się wczytuję długo, chyba dużo ludzi jest. Czekaj, jak pisze... Dobra. Co? Ludzie już mają... Dobra, ludzie już mają po jedenastym poziom, tak? Ale się tam migają. To gdzie mam iść? Na mapie. Tam mam iść, dobrze. Ludzie już mają po jedenastym poziom, dwunasty już biją się nawet. Panie. Idziemy sobie do tego yy, pola sąd Kancji. Gdy pani mam iść, tak? Ty pana? To pogadajmy z nim. E?
Witaj!
Witam.
Jesteś pewnie tym nowym bohaterem, o którym Doti tyle opowiada.
No pa.
<laughs> Dosłownie gęba mu się nie zamyka na twój temat. Mówił, że cię do mnie przyśle, no i proszę.
No i proszę, zobaczymy, jak się nagrywa, nagrywa się dobrze. E.
Miklos chce dobrze. Nie ma co do tego wątpliwości, z tym, że jest raczej gawędziarzem, a nie człowiekiem czynu.
No.
Świetnie się uzupełniamy, bo ja należę do tej drugiej kategorii.
Okej. Już się biją. Tak, tak. Dobra.
A, dość często to słyszę. Najwyraźniej nie wie, że w kuźni cały czas się pali. A tak czy owak, po mojemu powinniśmy zacząć od czegoś prostego. Spróbuj wykuć zwykły żelazny miecz. Dam ci potrzebną rudę.
Okej. Gdzie ten wykuć, ten mieczyk? Gdzie mam ten mieczyk wykuć? Czekaj, tu jest szkoła chyba, tak? A, czekaj, czekaj, bo ja chciałbym jeszcze stworzyć... Stwórz... Yy, pracy z... Czy... Ten, ten, lekki racji żywnościowe stworzymy. Cztery. Okej. Dobra, opuść. I teraz gdzie mam iść? Co to jest?
A, mam wydobyć rudę. Chwila, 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 chwila. Czy ja mam, czy ja mam właśnie kilof? Yy, rudy, a, bo, a! Tutaj nie, nie spodziewałem się tego. Gdzie to na mapie jest? Tu jest ten chopper. Dziennik, chyba mam iść tutaj. Oznacz. Gdzieś tam. Hen daleko, uczę, musimy tu wyjść jakoś. Ale mam wydobyć rudę, weź rudę żelaza, ciężkiej żeby. Tu wyjdziemy? Mam taką nadzieję, że wyjdziemy. Byłoby lipnie, abyśmy nie wyszli. Kurczę, no. Patrz. Czy dostaniemy? Właściwie to jak nie pływamy. A może? E. A wodę możemy wziąć. Wodę możemy wziąć, panie. Dobra, utnę chyba. Utknęliśmy? Nie. Już myślałem, że utknęliśmy. Dobra, nieważne. Tu się zostaniemy. Dobra, tutaj. I tutaj chyba się wydostajemy, tutaj. Chciałem... A, tu się nie... Dobra. Ale czego żebym zginął? Żebym spadł. A mam chyba kilo na sobie założone. Czekaj. Też zginę, zginę, zginę. O, panie, straciłem życie. Gdzie jest ta ruda? Głaz. Są dziki. Niby, niby jeszcze nie jestem na miejscu. Dobra, dziki nie będziemy atakować. A, bo tu łowią ryby. Gdzie jest ta ruda?
Okej.
Witaj, nazywam się Shields.
Witam.
Jestem...
O, znowu nie dokończę czytania.
Ahoj!
Rojad.
Zanim wyruszysz na wyprawę pełną przygód i chwały, musisz nauczyć się czerpać z darów morza.
Hmm?
Darów, które napełnią ci kichę. Ech, jedną z najłatwiej dostępnych przynęt są stonogi, czyli oślizgłe, pełzające stworzonka, od których aż roi się w krzakach.
Okej.
Inne przynęty można pozyskać na różne sposoby.
Okej.
Stonogi wabią większe ryby. <clears throat> Wierz mi, akurat w tym wypadku rozmiar ma znaczenie.
Okej.
Chciałbym ci też przekazać kilka innych podstawowych rad.
Drewniana wędka.
Jak tam? Ryby biorą? A, teraz czas przejść do sedna sprawy.
Hmm?
Wędkowanie składa się z trzech etapów.
No.
Zarzucania wędki, łapania ryby na hak i zwijania żyłki. Wymaga to odrobiny wprawy, ale gdy już załapiesz co i jak przez długie godziny, nie oderwiesz się od wędki. Wierz mi, jeśli uda ci się złowić trzy ryby, zanieś je Ruby z jesieniowieczni i pochwal się, czego nauczył cię stary dobry Shields.
Okej. Okej. Trzy ryby, tak? Zrobić wędkę, dobra. Wypożyć się... Ma się wypożyczyć wędkę, tak? Drewniana wędka. I teraz co mam robić? Jakieś robaki mamy, czy coś? Tam po prostu tu iść. Jak mam to zrobić? To nie była wędka? F, A, F, F trzy. Dobra jest. Yy, rzut. L użyj przynęty. Przynęty jest to. Yy, dżownica. Użyj. Yy, zarzuć. I teraz co mam czekać? Mam teraz czekać? Teraz? To jest, <laughs> kurwa, symulator.
Okej. I mam tak łowić. Okej. O panie, to jest ekscytujące. Dobra, ale ciężka robota. Żeby zrobić trzy ryby. Złowiona jedna ryba. O, i mam rybę, tak? I teraz yy, robak. Użyj. Okej, blisko jakoś się robi. Albo już złapałem. A, z, z, a. Dwa razy zarzuciłem. Bierze. Ale to ciężka ryba. Dobra, jak się dłużej... Ucieknie mi chyba. Uciekła mi rybka. Zarzuć. Okej, poziom włączony, dostępny. Bo nic nie będzie brało. Nie, nie, albo bra, bierze za coś. Bo to jest lekka ryba. Dobra, powoli. Ciężko, ciężko się łowi. Oj, chyba mi uciekł chyba. O panie, dobra, zerwała się. Dobra, ee, przynęta, trzy przynęty. Muszę jakieś lżejsze ryby złapać. Okej. Okej.
Okej. Teraz będzie odcinek z łowienia ryb. Tak jak kiedyś był na moim kanale. Dobra, zamęczymy tą rybę. Nie jeżeli chodzić. Dobra. Ciężko idzie. Muszę chyba jakąś lżejszą rybę złapać. Bo to jest ciężka ryba. Bo poziom trudności za wysoki. Chyba nie. Nie ma przynętę. Okej, zmieniam ten. Chyba R. Przynęta. Użyj. I teraz L jeden, albo nie, anuluj, yy, wyrzuć. Jakieś lżejsze ryby, tak? Może użyć przynęty. No, bierze. No to jest lżejsza ryba. O panie. Dobra, złapię się, złapię się. Złapała się jedna ryba. Dobra, zobaczymy jeszcze. O, panie, jest ryba. Teraz możemy gotować te ryby. Jakieś ścinałem drzewo, kurczę. Lżejsze ryby to są. Męczą się szybko. Dobra, do pana.
Ma to je.
Do pana. Jedziemy do tego pana. Okej. Odsuwamy wędkę. I E.
Mistrzyni wędkarska Ruby z Jesieniowieczni ucieszy się na widok nowej osoby chętnej do nauki.
Talentu.
Ech, nie brak jej ani entuzjazmu, ani talentu.
Okej. A, bo musimy jeszcze pogadać z tym. Musimy się wrócić chyba, tak? To chyba oznacz.
Musimy się wrócić do bazy, tak? Gdzie to jest baza? Na mapie? Gdzie to tu jest? To jest tutaj, to co może tu jest blisko chyba. Utrzymałem dostępność. Jest, a daleko to jest. Okej. Nowy poziom. Ósmy. Ile? Chwila, to gdzieś tam daleko jest, hen? No ja to tam nie idę. Myślałem, że to już blisko. To jest dwa kilometry. Nie, ja tam nie idę. Wracam się do bazy. Mnie ktoś bije. Muszę użyć sobie jedzonka. Wracam się do bazy, co, co, co będę? Muszę, muszę weź żelazo z ciężkiej torby do swojego ekwipunku. Ja mam ciężką torbę? Ile, ile to żelazo jest? Ciężka torba. Otwórz. Okej, otwórz, otwórz, dobra, zamknij. Ukończone. Wytwórz przedmioty sztabki yy, żelaza z pieca hutniczego. To musi się wrócić. A to mi się nie zrobię. To mi się nie zrobię, bo to jest chyba dwa kilometry. No mamy to nawet nie pokazane. Jest tak daleko. Gdzie to właściwie mam iść? Tutaj mam iść? Nie. Dobra, no to misja. Chyba przedmioty z paczki. Resetuj.
No to yy, trofeum. Dobra, idziemy, idziemy na tą misję. Chuj, będę jeszcze raz robił. Ale to nie jest misja główna. Chyba. Dziennik. Postacie, dziennik. Kompania, postacie. To misję musiałem zdecydować. Odepnij, odepnij. Odepnij. To mnie. Dobra, robimy sobie misję główną. Porobiliśmy robienie ryb. Troszeczkę, ale żeby tam hand daleko mam mieć dwa kilometry, kurczę, to jest przesada. Normalnie przesada. To tu mam iść? A dobrze, to jest tam ta osada. Tam daleko. <clears throat> Dobra, wytworzymy, wytworzymy sobie w piecu. Co nam wytworzy teraz? Żelazo, stopki żelaza w pracy. Stopki żelaza, tak? Stopki. Stopki złota mogę wytworzyć? Stopki żelaza chciałem wytworzyć. Stopki srebro żelaza. Stopki żelaza. Chwila. No wytworzyć zestawki złota żelaza. W końcu. Czekaj chwilę. Mam te żelazo? Kamienie, bryłki kamienia. W końcu mam te żelazo? Nie mam żelaza. Skóra. Rudę żelaza. Rudę żelaza mam. W piecu hutniczym mam zrobić. Sześć sztuk sztabki żelaza w pracy. No tutaj, tak? To jest to, to nie mogę wytworzyć. Sztabki srebra nie, nie mogę. Węgiel mogę. Metale. Nie mam poziomu? Chwila, nie mam poziomu na to, na to, czy co?
Ale zobaczę na, na tym na, na dzienniku. Wytwórz przedmioty sztabki żelaza w przygódzie. Co jest grane? Nie mogę, nie mogę. Sztabki żelaza, sztabki żelaza, no, sztabki żelaza, tak? A, sztabki żelaza, no tak. Ile? Dziewięć chyba. Stwórz. Ja myślałem, że to sztabki złota. Okej. Dobra. Dobra. Myślę, że teraz się mogę z wami pożegnać. Żegnam was Rojadek. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa.